Dawaj, Tola. O Boże. No co ty, psychopatko, robisz? <laughs> Nie no, zatrzymaliśmy to, jesteśmy geniuszami. <laughs>
Wierzę.
Jesteśmy geniuszami.
Ten straszny.
Jesteśmy geniuszami.
Wiem, tłumacz robimy.
I czekaj. Nie, usunę może tą platformę.
No usuń. <laughs> Boże, my stoimy, jak to wygląda, musi. O Boże.
A kupić mi jeden makaroniki?
Odlatuję, Tola. Powoli.
Zobaczę.
Widzowie, polecam kanał mojej bestii It's Tolinda. Taki jak nick tutaj. Polecam. Kiedy mi... Tola, ty jesteś taka głupia. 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 Jesteś chora psychicznie?
Ale nie tak głupio jak ty.
O Boże. <laughs> Uciekło, Boże święty. Widzowie, to jest właśnie nasza odklejka.
Tak.
Widzowie, to jest właśnie nasza odkleja.
Maja, usuń te rzeczy. Chcę mieć czysty serwer.
Sama se ustuń. Usuwam to wszystko, żebyś nie mogła polecieć. Chora jestem. Widzowie, patrzcie to. O Boże.
Jest. <laughs> Co ty zrobiła? Zrobiła.
Kinciada. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Kinciada. Tola, ty jesteś chora psychicznie? O Boże, umieram. Skaczę tam! Ale ładnie. <gasps>
Ty jesteś?
Widzowie, to jest nasza odkleja.